Bowers i Wilkins to marka, której nazwa wywołuje u miłośników dobrego sprzętu audio miłe ciepło i łaskotanie z tyłu głowy, a model P X siedem S trzy to słuchawki, które urzekły mnie od pierwszego wejrzenia. Tak, dokładnie chodzi o to, jak wyglądają. Połączenie kontrastujących materiałów, starannie dobrane faktury i kolory, zadbane detale. Kurczę, one są po prostu piękne. W dodatku udało się znacząco zmniejszyć grubość każdej słuchawki, co wbrew pozorom przekłada się nie tylko na wygląd, ale też na wygodę noszenia. A wygoda noszenia jest na najwyższym poziomie. Można słuchać godzinami, także dzięki niskiej wadze. Ale pora na główne danie, czyli brzmienie. A brzmienie jest super. Bardzo dynamiczne, szczegółowe, z wyrazistym basem. No i w aplikacji jest możliwość samodzielnego dostrojenia. System A N C jest bardzo dobry. Na poziomie, przy którym chociaż znajdą się lepsze, to nie odczuwa się potrzeby szukania takowych. Jedyny zarzut? Fatalna ergonomia przycisków sterujących, które ze względów estetycznych są wąskie i umieszczone w taki sposób, że nigdy nie mogę w nie trafić. Poza tym fantastycznie.